Cześć, witajcie w kolejnym wideo. Dzisiaj jestem w Człuchowie, bo wczoraj ruszyła parada Porsche. Dzisiaj mają przystanek w Człuchowie. Akurat przy okazji jechaliśmy ze znajomymi taki wypad na wieczór kawalerski kolegi. No i nie można było nie wstąpić, skoro jest parada Porsche po drodze. No to musieliśmy przyjechać. Mamy jeszcze wcześnie. Uczestnicy zaczną się zjeżdżać koło dziesiątej, ale pierwsze samochody już widzę wjechały na parking. No i pierwszy, kto przyjechał, najlepsze auto całego zlotu, czyli Porsche dziewięćset osiemnaście. Oczywiście najlepszy samochód, zaraz pełno spoterów.
Turbo.
Może być turbo.
No na pewno turbo, bo ma wloty, nie?
Tak.
Tylko turbo mają wloty.
Wjeżdżają kolejni uczestnicy.
G T trzy?
G T trójka.
O proszę.
Stary manual. Patrzcie na tych spoterów. Przygotowani z aparatami. Panamera, ale tu mamy ładne nowe G T trzy. Pięknie jest w tym kolorze. O, i Ruby Stone. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale chyba Ruby Stone Red. No to teraz mamy całą kawalkadę. Przedtem przyjeżdżały pojedyncze pojazdy.
Na boku
No, ładny kolorek.
Koło złotawe.
Tak, pasuje.
sześć cztery. No.
Aż się korek na wjeździe zrobił teraz. Tak wszyscy przyjechali.
O, przepraszam. O, to jest cztery jeszcze.
To są te z V osiem?
Tak, tak, cztery osiem bodajże.
Dobrze kojarzę? O, Speedster.
O! Mhm.
Ładny, ładny.
Następne G T trzy. I turbo.
O, przyhaczy? Nie przyhaczył.
G T trzy.
Turbo S. Ten kolor mi się podoba. Krejon.
Crayon, no Crayon Grey. Wild One.
Tak jest.
Davis.
Podjedź, podjedź.
No.
O, combo. Bentley, Porsche, nie wiadomo co nagrywać. Myślę, że już wszyscy przyjechali, także przejdziemy przez parking. Zobaczymy wszystkie auta, które wjechały.
Mamy nową G T trójeczkę. Jak dla mnie konfig idealny, biała, z czarnymi akcentami, złote felgi. Mistrzostwo. Ogólnie bardzo fajna miejscówka. Widać, że świeżo, nowo wszystko zrobione. Ładny widok na cały parking.
W porządku.
Kiedy chcesz Porsche, ale nie stać cię na Porsche, więc kupujesz Craftera i naklejasz naklejkę Porsche. I wjeżdżasz na paradę Porsche. Logiczne, nie?
Porsche Crafter. No dobra, no to chodźmy.
Zaczynają wyjeżdżać, to nie, to, to trzeba iść zobaczyć już. Bo jeszcze nam dziewięćset osiemnaście wyjedzie. Ale dziewięćset osiemnaście jeszcze stoi, także jest szansa. Szybkie przejście. No, widać, że już powoli będą się zbierać. Niektórzy dopiero przyjechali, ale ci, którzy przyjechali na samym początku, już odjeżdżają. Poświęcenie, żeby nagrać dziewięćset osiemnaście. A tutaj randomowo Urus. Mamy dobrą pozycję do wyjazdu. Tędy będą wyjeżdżać. Tam będą jechać, także akurat idealna miejscówka. Oczywiście na trawniku. Jednak szybka zmiana miejscówki. Ustawimy się gdzieś tutaj bliżej ronda. Będzie lepszy efekt, jak będą odjeżdżali. O, jest nowa G T trójka.
Niektórzy jeżdżą w prawo, niektórzy w lewo. Nie mam pojęcia gdzie. No myślę, że teraz mamy dobrą miejscówkę w końcu. Będziemy mógł, będę mógł chwycić każdy kierunek, którym jadą, bo niektórzy jadą w prawo, niektórzy jadą w lewo, już nie ogarniam. O, i ładny fokusik R S.
Wracają.
O, ci krążą po rondzie, tamci zawracają.
Ten jeździ wokół ronda.
Ten jeszcze jedna rundka wokół ronda, nie, jednak zjechał.
Pan właściciel firmy ma tak na nazwisko.
A...
A. Wolniej jeździ. A tam nie nadąża nawet. Klasyczne Porsche piękne. Nie, no to widziałem. No, to Facebook.
Tak. O, jeden się zgubił, ale wrócił. Teraz zmienił kierunek. No, no piękne jest to nowe G T trzy w tym konfigu.
Ale wiesz, że to jest to, które ja widziałem właśnie? To, to jest to, co stało na parku u nas.
Tak? To jest to prasowe, no to jest piękne po prostu.
To jest to właśnie, co w parku przeżywałem. To jest to samo.
O co chodzi? Mojżesz w Człuchowie. Mojżesz z Człuchowa. Następni, którzy pomylili kierunek, wracają.
Co? Tam stoi ta zielona.
Teraz wybiorą dobrze, teraz pojechali w dobrym kierunku. Dobra, wszyscy odjechali, także my lecimy dalej w trasę. Fajnie było zobaczyć wszystkie samochody. Najbardziej podoba mi się to dziewięćset osiemnaście, po prostu super mega samochód. No i ta nowa G T trzy biała, petarda. Także my widzimy się w następnym wideo. Na razie, cześć.